Obiad, to krzyczała: obiad! No ale ja miałem słuchawki na uszach i najprawdopodobniej pomyślała, że mogę jej nie usłyszeć. A sytuacja wyglądała w ten sposób, że ja miałem jedną słuchawkę wyjętą i na jedną słuchawkę konia waliłem. W sensie ja potrzebowałem tego dźwięku z pornola, więc na jedną słuchawkę ryzykowałem. Druga była wyjęta z ucha, bo druga była skierowana, to ucho było skierowane w kierunku drzwi wejściowych do mojego pokoju. No i tak sobie jadę, jadę, jadę i dziwnym trafem nie słyszałem, że ona idzie. I ona otwierała drzwi, żeby powiedzieć, że obiad jest. I ja w tym momencie szybko tą ręką kliknąłem sobie tutaj krzyżyk, krzesłem tak się popchnąłem, żeby zablokować drzwi wejściowe do pokoju, więc moja mama tylko je delikatnie uchyliła i tą lewą ręką spodnie sobie na górę nasuwałem. I tak szybki ruch zrobiłem, ogólnie spodni całych nawet nie zdążyłem założyć, tylko gdzieś były na wysokości tutaj lekko nad ptakiem. I taki zmęczony mówię do niej, co? A ona mówi, obiad. I zamknęła drzwi i wyszła. Więc była w 100% przekonana, że w tym momencie była grana akcja masturbacja. No i wtedy faktycznie było niezręcznie. I wychodząc po ten obiad nie wiedziałem, czy mi nie zwróci uwagi, czy fajnie się konia waliło. Ale mama nie była tak zabawna jak ja jestem, bo ja moje dziecko na pewno bym męczył i bym pytał, czy dobrze gnidę, kurwa, wymęczył.